Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym tak nietypowo spotykamy się w budynku Collegium Anatomicum przy ulicy Tytusa Chałubińskiego, aby porozmawiać o naszym słynnym lekarzu. W tym oto budynku Tytus Chałubiński nie miał okazji pracować, ponieważ gmach ten powstał na początku dwudziestego wieku, ale budynek jest związany ze szpitalem Dzieciątka Jezus, a właśnie w tym szpitalu pracował Tytus Chałubiński w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, tylko że w dawnej siedzibie, która kiedyś mieściła się przy Placu Wareckim, czyli w sąsiedztwie dzisiejszego Placu Powstańców Warszawy. W obecnym budynku Collegium Anatomicum mamy tablicę pamiątkową poświęconą Chałubińskiemu. Została ona odsłonięta w listopadzie dwa tysiące czternastego roku. Duże zasługi w ufundowaniu tej tablicy miały Fundacja Pokolenia Pokoleniom, a także Warszawski Uniwersytet Medyczny. Tylko pamiętajmy, że przed drugą wojną światową ta tablica znajdowała się w pobliskim kościele apostołów świętym Piotra i Pawła. Ten kościół niestety został zniszczony w czasie drugiej wojny światowej, także sama tablica uległa e, zdewastowaniu, ale ten jeden fragment przetrwał do dnia dzisiejszego i cieszmy się, że po kilku latach znowu może cieszyć oczy zwiedzających, a także studentów, którzy tutaj regularnie bywają w tym oto gmachu. Drodzy Państwo, przejdźmy się jeszcze w jedno miejsce położone tutaj niedaleko, też związane z obecną siedzibą Szpitala Dzieciątka Jezus. To zobaczą Państwo w tym miejscu zabytek, który właśnie pamięta tę dawną siedzibę szpitala, która kiedyś mieściła się w samym sercu Warszawy przy Placu Wareckim. Po krótkim spacerze dotarliśmy na plac Starynkiewicza i mam teraz możliwość Państwu zaprezentować obelisk, który w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym stanął w sąsiedztwie Placu Wareckiego na miejscu zlikwidowanego cmentarza. Na tej nekropolii dawnej warszawskiej były chowane osoby, które wcześniej nieszczęśliwie zmarły w szpitalu Dzieciątka Jezus. W momencie ufundowania nowej siedziby Szpitala Dzieciątka Jezus w sąsiedztwie dzisiejszej ulicy Nowogrodzkiej, Lindleya, Oczki i Tytusa Chałubińskiego, ten pomnik przeniesiono w to oto miejsce, aby powiązać te dawne dwie siedziby szpitala i abyśmy mogli dzisiaj mówić, że właśnie ten pomnik w pewnym sensie pamięta epokę Tytusa Chałubińskiego. Proszę zwrócić uwagę na jego zwieńczenie. Na samej górze tego oto gloryfikującego i żałobnego obelisku mamy czaszkę, typowy symbol Vanitas. I właśnie na naszym ostatnim spotkaniu czerwcowym będziemy rozmawiać o śmierci Tytusa Chałubińskiego i o pomysłach lokalizacji jego grobu.